Witam serdecznie na kanale Pawlonska T V. W tym pierwszym filmiku tutaj powiem kilka słów o sobie. Zaprezentuję to, czym się zajmuję, jak również dla zachęty pokażę trochę kuchnię, jak to wygląda z drugiej strony. Także zapraszam do obejrzenia, zapraszam do subskrybowania, do naciśnięcia dzwoneczka. Dzięki temu będziecie mogli dostawać powiadomienia, kiedy będę live. Zaczynamy! Pawlo to mój pseudonim, ksywka, jak zwał, tak zwał. Naprawdę nazywam się Paweł Czajka, pochodzę ze Stalowej Woli. Niemniej całe moje dorosłe życie tuż po odbyciu służby wojskowej spędziłem za granicą w przeróżnych krajach. E, tym, co tutaj robię medialnie, zajmuję się zupełnie społecznie. Na co dzień pracuję w firmie telekomunikacyjnej jako inspektor nadzoru przy budowie sieci światłowodowych. Dzięki temu, że jestem niezależny, że nikt mi za to nie płaci, mogę mówić co chcę i tak też robię. Nie zmienia to faktu, że na Facebooku, y, nastąpiła wielka fala prób zablokowania mnie, dlatego przeniosłem się tutaj na YouTube. Tutaj będą wszystkie moje live'y. Jeżeli będę również tutaj zablokowany, to wszystkie moje live'y będą dostępne na wielu pra-, platformach, ponieważ nadaję poprzez restreaming, a na pewno na stronie w w w kropka pawlo kropka press, gdzie jest zakładka Pawlonska T V, także w razie czego również tam będzie można oglądać. Na Facebooku istnieje moja strona fanpage, e, Pawlo Press. Zapraszam również tam, komentuję na bieżąco, również w formie króciutkich filmów wideo, e, także tam możecie się zapoznać, jakie mam poglądy, a mam poglądy zdecydowane, także mm, zapraszam. Teraz zapraszam na obejrzenie krótkiego filmiku, jak to wszystko wygląda od kuchni. Właśnie z tego miejsca specjalnie dla Was nadaję. Tutaj jest ostrzeżenie o dwudziestoczterogodzinnym monitoringu. Taki żarcik. W związku z tym, że jestem wielkim fanem Gwiezdnych Wojen, oczywiście nie mogło zabraknąć tej postaci. Tak wygląda miejsce pracy z biurka. Mikrofon.
Dwa monitory, jeden o rozdzielczości cztery K, drugi, na którym pracuję ze zdjęciami i wideo, ponieważ ma bardzo dobre odwzorowanie kolorów. No i jeszcze komputer, taka mała ciekawostka, chłodzony cieczą, procesor, żeby po prostu była odpowiednia wydajność.